Katarzyna Michalska, Fundacja Wsparcia Rozwoju Społecznego Jantar, Teatr Dziecięcy Jantark i Inkubator Talentów Dziecięcych na Kaszubach. Ważne jest, słuchaj, dla mnie to, że poświęciłaś swój czas na to, żeby zbudować, żeby dać serce temu obiektowi, bo właściwie wiesz doskonale o tym, że bez pieniędzy to nie dałoby rady zrobić rewitalizacji tego obiektu, a my jako mieszkańcy z tego korzystamy. Ja jako właściwie animatorka, główna animatorka działań związanych z Teatrem Dziecięcym Jantark, szczerze i naprawdę z pełną wdzięcznością bardzo Ci dziękuję za to, że takie pieniądze na ten wspaniały obiekt, w którym możemy dzisiaj dotknąć kultury, się znalazły. Dziękuję Ci bardzo. To, na czym mi bardzo zależy, bardzo zależy, to rozwój dzieci w tym regionie, w naszej gminie, ale nie tylko. Przecież powiat i województwo to jest nasz dom. Na tym mi zależy, żeby to było wrażliwe, żeby to było skierowane na człowieka i tak właśnie uważam, że będzie nas reprezentować Sylwia. Sylwia, która jest niesamowitą kobietą, ma dużo w sobie empatii, jest wrażliwa, a przede wszystkim zorientowana na mieszkańców. Sylwia, życzę Ci tego, żebyś naprawdę, naprawdę doszła tam, gdzie będziesz mogła reprezentować nasze serca, a przede wszystkim tą kulturę, którą staramy się wspierać wspólnie.
Dokładnie tak.